To, co widzicie za moimi plecami, to dla większości stary przystanek, który był, jest i będzie szary. Ale to nieprawda, ponieważ właśnie przystępujemy do akcji, w której będziemy udostępniać przestrzenie właśnie takich obiektów dla naszych artystów. Zobaczcie, o co chodzi. Każda taka przestrzeń oznakowana w ten sposób, czyli miejsce na twoje graffiti, to jest przestrzeń dla Państwa dyspozycji. Jeżeli chcielibyście Państwo pod kątem artystycznym to zaprojektować, wykorzystać, to to są fragmenty, które są właśnie dla Was. Jedynie co musicie zrobić, to skontaktować się z nami. Adres będzie znajdował się gdzieś tutaj. I zachęcam do kreatywności, do zaangażowania się, ponieważ mamy wiele przestrzeni, które właśnie za pośrednictwem Waszej pracy mogą uzyskać nowy blask. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo przestrzeni artystycznej do wykorzystania. Zobaczcie Państwo. Także czekamy na Wasze projekty, czekamy na Wasze inspiracje, czekamy na Wasze inicjatywy. Jedynie co musicie, to skontaktować się z nami i miasto jest Wasze.